Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes dwadzieścia cztery. Program o marce osobistej, a w szczególności o bossbrandingu, czyli sposobie budowania wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. Bardzo częstym problemem, który zauważam u kadry zarządzającej, kiedy rozpoczynam budować swój wizerunek, jest brak pomysłu na narrację. Bardzo często przedstawiciele kadry C-level mają przeświadczenie, że muszą pokazać aktywność, natomiast na poczuciu bycia aktywnym zazwyczaj się kończy. Nie ma jasno określonego i długofalowego celu wizerunkowego oraz przede wszystkim ustalonej narracji, tożsamej z charakterem i doświadczeniem osoby, której ten wizerunek dotyczy. Należy jasno podkreślić, że bez spójnej i wyrazistej narracji nasz przekaz utknie w całym gąszczu innych komunikatów, których nie jesteśmy w stanie odczytać. Wspomniana przeze mnie teza staje się jeszcze bardziej wiarygodna, kiedy wspominamy o roli przestrzeni internetowej w kreowaniu współczesnego wizerunku i budowaniu marki osobistej. Dlatego o tym aspekcie warto porozmawiać z osobą, która w moim przekonaniu doskonale sobie z tym radzi. Moim dzisiejszym gościem jest pan doktor Maciej Kawecki, prezes Instytutu Lema. Witam serdecznie, panie doktorze.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam Panie redaktorze.
Panie doktorze, muszę zapytać o stwierdzenie, które zawsze przypominam moim rozmówcom, czyli jak pan utożsamia się z takim stwierdzeniem, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom?
Absolutnie się utożsamiam, to znaczy uważam, że rzeczywiście historia ludzka jest najpiękniejszym materiałem do pokazania wszystkiego. I my jakby chyba wręcz naturalnie jesteśmy zainteresowani drugim człowiekiem i, i, to, i to bardzo da, dobrze, zwłaszcza dzisiaj jakby w tym świecie pandemii, w, w świecie tej rewolucji cyfrowej nam brakuje kontaktu z drugim człowiekiem. W związku z tym nawet forma kontaktu, jaką jest historia o drugim człowieku, to jest coś, co budzi zainteresowanie. Natomiast musimy pamiętać o jeszcze jednej rzeczy, bo tutaj pan redaktor mówił, że menedżerowie bardzo często szukają formy do wyrażenia siebie w mediach społecznościowych, mając poczucie, że muszą być aktywni. Bardzo często popełniają błąd, mówiąc o sobie samym. Bardzo rzadko zdarza się, że odbiorców interesujemy tylko i wyłącznie my. To, że my przeprowadziliśmy wywiad, to, że my byliśmy w danym miejscu, to, że my przeprowadzili, poprowadziliśmy konferencję, więc bardzo często to skupianie się na człowieku jest utożsamiane przy, w kontekście budowania marki jako skupienie się na samym sobie. Ale, ale bardzo często jest to taki labirynt, czy taka alejka, po, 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 po której drugiej stronie jest ściana.
Pan w moim przekonaniu tutaj realizuje doskonale to też, o czym pan wspomniał właśnie o tym, o tej ludzkiej historii, o tej, że ona jest taka piękna. I właśnie w moim przekonaniu ten wizerunek i treści, które pan zamieszcza, są tożsame. I, i moje pytanie jest w zasadzie po proste. Czy taki był zamysł, czy właśnie był pomysł na to, żeby w ten sposób budować treści, o których jeszcze za chwilę będziemy wspominać?
Moje media społecznościowe i w ogóle wszystkie kanały, które, które realizuję i które prowadzę, to, to nie są tylko oczywiście kanały społecznościowe, ale też jakieś tam środki masowego przekazu tradycyjne bardziej. One są spójne, dlatego bo realizują to, co mnie najbardziej interesuje. Jakby mnie najbardziej interesuje pokazywanie ludzkiej historii w kontekście technologicznym, czyli bardzo długo szukałem formy robienia tego, co tak naprawdę lubię. Interesują mnie technologie, interesują mnie innowacje i bardzo długo szukałem formy pokazywania innowacji, pokazywania technologii, która zainteresuje innych, dlatego bo podnoszenie świadomości społecznej w tym obszarze jest bardzo ważne. I w pewnym momencie zauważyłem, że to, co ludzi najbardziej interesuje w kontekście technologii, to jej wpływ na drugiego człowieka. To historia ludzka, to polski kontekst, to, to na ile my z Polski jesteśmy w stanie kreować technologię. I w ten sposób zacząłem prowadzić kanały społecznościowe jako miejsce do rozmowy z innymi ludźmi. I, i one zaczęły rzeczywiście rosnąć. Ludzie zaczęli traktować to miejsce jako pewien, pewną formę hubu, w którym dowiedzą się o historiach innych Polaków w kontekście technologii. Z czasem te media zaczynają wtedy przybierać formę gromadzącą zarówno interesariuszy, czyli tych, którzy chcą opowiadać swoją historię, ale też tych, którzy, których te historie interesują, bo są inwestorami, bo są politykami, bo są przedsiębiorcami zainteresowani współpracą, szukają klientów, kontrahentów. I to powoduje, że ta sieć, to usieciowienie wtedy jest bardzo symetryczne i każda z tych grup osiąga swój sukces, znaczy realizuje swoje cele. Jedna, która chce się pokazać, druga, która chce się, jest zainteresowana tymi treściami, bo ma w tym własny interes biznesowy i o to chyba w tym wszystkim chodzi.
O formie jeszcze będziemy za chwilę mówić, ale muszę zapytać się jeszcze o kwestię świadomości, którą poruszałem w, we wcześniejszych odcinkach, czy to między innymi z panią prezes Anną Rulkiewicz, czy z Markiem Wikierą. Jak to było u pana z tą świadomością? Czy tak jak u pani prezes, pan, przepraszam za określenie, dorastał do tej świadomości, że ten wizerunek jest ważny i należy go budować w przestrzeni internetowej, czy on po prostu był na samym starcie i pan wiedział, miał tą świadomość, że trzeba budować wizerunek?
Ja, Ja wagę wizerunku zrozumiałem w momencie, w którym do gabinetu zaprosiła mnie w dwa tysiące osiemnastym roku ówczesna minister cyfryzacji Anna Streżyńska. Ona wtedy mi powierzyła w Polsce wdrażanie RODO i powiedziała, że to jest tak duża reforma, zmieniamy sto sześćdziesiąt ustaw, że ona musi mieć kogoś twarz. A ponieważ ja nie czuję tematów związanych z ochroną danych osobowych i ochroną prywatności, to ja bym chciał, że chciała, żeby to była twoja twarz. I w ten sposób stałem się trochę rzecznikiem prasowym tego resortu przez cztery lata. I zrozumiałem wtedy wagę budowania wizerunku. Zrozumiałem wtedy, jak to jest istotne, jak to jest istotne w opowiadaniu historii tego, co robimy. Czyli że my powinniśmy być trochę tłem dla historii, którą opowiadamy, ale jednak to tło i ta ludzka twarz jest bardzo potrzebna. I to był ten moment, kiedy, kiedy to się tak naprawdę zaczęło. Ja wtedy prowadziłem te kanały zupełnie inaczej, bardziej akcentując oczywiście sprawozdawczo to, co robię, bo siłą rzeczy no, skala tego była tak duża, że ona ludzi interesowała, prawda? Zmiany ustaw, ludzi w jakiś sposób prawo, legislacja ludzi interesuje, bo ich dotyczy bezpośrednio. Ale potem stanąłem przed wyzwaniem odpowiedzenia na pytanie, co dalej, czyli jak, jak wykorzystać ten potencjał, który zbudował się na tej działalności. I kontynuowałem trochę to, co mnie interesowało najbardziej, czyli właśnie technologię, ale bardzo długo szukałem formy. Przy, przy, przez pewien czas pisałem o samym sobie właśnie, czyli opowiadałem o technologii przez pryzmat konferencji, na której byłem, prawda? Wrzucając zdjęcie siebie na przykład na konferencji albo artykułu, który napisałem. A z czasem zobaczyłem, że ludziom to się nudzi, dlatego, bo jednak ja jestem jeden, prawda? A potrzebują czegoś nowego, potrzebują inspiracji. No ja nie mogę w nieskończoność inspirować innych ludzi. I tak urodziła się potrzeba formy, jaką jest opowiadanie historii innych osób.
Dopytam, Dopytam tutaj w tej kwestii właśnie formy komunikacji, bo pana komunikacja, chociażby za pośrednictwem LinkedIna, charakteryzuje się bardzo często wykorzystywaniem takiego innowacyjnego wideo, innowacyjnych filmików, z relacji, które pokazują pewne novum, pewne innowacje właśnie. I czy właśnie taki był zamysł, że to wideo jednak dzisiaj elektryzuje w cudzysłowie i interesuje odbiorców? Czy tak to miało właśnie wyglądać?
Tak, to znaczy też, to jest też bardzo trudne pytanie, dlatego, bo materiały wideo są dużo trudniejsze dla odbiorcy, dlatego, bo wymagają większego zaangażowania, musi poświęcić więcej czasu na skupienie się. Więc ja co do zasady jako formę wyrażania siebie w internecie opieram grafiki, a nie i zdjęcia, wizualizacje, a nie materiały wideo. Materiały wideo są pewnym wyjątkiem, kiedy mam do przekazania głębszą treść albo chcę opowiedzieć jakąś historię w formie reportażu, w którym jestem. I wtedy albo technologia rzeczywiście jest na tyle uderzająca, że nie da się jej opisać w formie graficznej. I wtedy wykorzystuję materiały wideo. Ale ja cały czas uważam, że jednak media społecznościowe to jest bardziej obrazek niż, niż, niż treść wideo. Wbrew temu, co Czytamy w trendach, mówiąc o tych, o tych prawda, formach, czy short YouTube, czy, czy TikTok, które rzeczywiście stawiają na materiały wideo. Ja tego w ogóle nie widzę w swoich kanałach, u, w profilu swoich odbiorców. Oni mają mało czasu, są zapracowani, interesuje ich bardziej treść niż grafika. W związku z tym okraszam tą treść takimi formami, które są jak najbardziej proste i nie, i przeszkad-, nie przeszkad-, jak najmniej przeszkadzają w odbiorze treści.
I na koniec jeszcze mam jedno pytanie. Jak pan przekonałby osoby, które wahają się, czy budować wizerunek? W jaki sposób pan użyłby takiego jednego mocnego argumentu?
Dzisiaj to jest siła, to znaczy nasz wizerunek w mediach społecznościowych, czy w ogóle nasz wizerunek jest, nasz wizerunek budowany przez media społecznościowe jest naszą siłą. To dzięki temu, jaki mamy wizerunek, negocjujemy warunki zatrudnienia, negocjujemy warunki bycia, podpisywania określonej umowy, otrzymamy, otrzymujemy propozycje biznesowe. To wszystko jest oparte tylko i wyłącznie na wizerunku. W związku z tym ja dzisiaj nie wyobrażam sobie w zasadzie funkcjonowania bez rozmowy z innymi ludźmi, z wykorzystaniem takiej szerokiej przestrzeni, jaką są kanały cyfrowe. Więc zachęcam zdecydowanie do tego wszystkich. Wartość tego jest ogromna, ale trud jest bardzo duży, dlatego bo bardzo często na efekty musimy czekać latami. Jeżeli ktoś oczekuje, że sukces w postaci stu tysięcy followersów przyjdzie do niego w ciągu jednego tygodnia czy w ciągu jednego roku, jeżeli nie chcemy osiągać skandalu, jeżeli nie chcemy budować marki skandalem, tylko merytoryką, to jest bardzo często praca na lata.
I to jest doskonałe podsumowanie naszej rozmowy. Serdecznie dziękuję, panie do-, doktorze, za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo Państwu.
Natomiast państwu również dziękuję za uwagę i za e, uczestnictwo w programie. Zapraszam do kolejnego odcinka Twojego brandingu już w piątek o godzinie czternastej trzydzieści.